Cześć, witam ponownie w mojej kolejnej recenzji. Dzi- dzisiaj zrecenzuję dla Was zestaw Lego Star Wars. Zestaw jest przy przedziale wiekowym od sześciu do dwunastu lat. Zestaw nazywa się Rebel Alliance Battle Pack. Zestaw jest wyposażony w cztery pistolety blasterowe, dwa jetpacki i sześć kul pocisków blasterowych. Tutaj są plany zestawu. Są w nim cztery postacie. Z tyłu strzela i z przodu strzela. Zestaw prezentuje się tak. W zestawie są takie dwa długie lufy z przodu. W filmie te lufy strzelają, ale w modelu Lego nie. Jest tu pistolet, który też strzela. Ten, ten człowiek trzyma w ręku pistolet, a tu z tyłu jest bazuka blasterowa. W zestawie spotykamy jakiegoś kuzyna Greedo i jakąś śmieszną postać z twarzą szturmowca, ale zasmuconą. Jest też człowieczek podobny do jednych z uniwersum Star Wars, ale zapomniałem jego imienia, więc nie pojawię, ale możecie się przyjrzeć jego twarzy i sobie sami go wyszukać w internecie. Kolejna postać to jest jakiś młody człowiek do, do tej ich konfederacji czy coś, sprzymierzony z nimi ten. I zestaw to rocznik dwa tysiące szesnasty w przedziale wiekowym od sześciu do dwunastu lat. Niezalecane jest też, żeby trzy, trzy latki go miały, ponieważ jest ryzyko zadławienia się elementem Lego. Z tyłu prezentuje się całkiem nieźle figurki Lego, ale z przodu jeszcze lepiej. Podobają mi się te ich nadruki. Nie wiem, jak oni to robią, ale bardzo, bardzo doceniam ich pracę. Zestaw jest do kupienia w każdym sklepie, takim przemysłowym. Zestaw jest bardzo fajny i go polecam. Jak na zestaw Lego jest bardzo, bardzo dobrej jakości i dopracowany. Żegnam się z wami.